Przyjeżdżając na, na zgrupowanie reprezentacji, myślałeś sobie, że przyjeżdżam po to, żeby się podbudować, czy po to, żeby się zdołować?
Nie no, aby w końcu podbudować, bo ostatnie zgrupowania to na początku jest wszystko fajnie do meczu, a po meczu jest trochę gorzej, trzeba jechać do klubu znowu, żeby złapać pozytywną energię i trochę zapomnieć o tych y, złych spotkaniach. Mam nadzieję, że teraz będzie na odwrót, zaczniemy ten sezon y, pozytywnie, ten sezon taki kadry i mam nadzieję, że tak będzie.
Na czym budujesz swój optymizm? Dlaczego ma być inaczej niż do tej pory? Bo, bo mamy pod górkę, ewidentnie.
Bo jest słabo i w końcu może zacz-, zaczniemy lepiej grać, zaczniemy wygrywać. Mecz towarzyski, Duńczycy ostatnio przegrali chyba z Armenią zero cztery, także też mają jakieś swoje problemy i no może w końcu po prostu no jest jakaś tam, jest jakaś nadzieja, nowe twarze i, i nikt jeszcze nie może narzekać, że jest zmęczony, bo sezon się dopiero zaczyna. Każdy szuka tej formy, chce się pokazać i oby było to teraz.
Wierzysz w przełamanie? Ono jest potrzebne tej, tej drużynie?
Czy potrzebne? No zależy do czego. Miejmy nadzieję, że, że się przełamiemy i że zaczniemy wygrywać i to nam pomoże w wygrywaniu następnych spotkań, ale yy, czy wierzę? No muszę wierzyć, no po to tutaj przyjeżdżam, każdy chce wygrywać. Wiadomo, że cały czas patrzymy na tą naszą pierwszą jedenastkę, osiemnastkę, cały czas yy, pojawiają się podobne nazwiska i te kluby w nawiasach obok nazwisk cały czas yy, są mocne i, i to, to pomaga, pomaga wierzyć na pewno.
Potwierdzasz to, to, co powiedział Jakub Wawrzyniak, że ta drużyna ma potencjał, on nie jest wcale tak głęboko zakopany, tylko gdzieś płyciutko wystarczy się schylić i trochę nogą tak szurnąć i, i już, już to będzie. To może tego meczu właśnie takiego zwycięskiego z trudnym przeciwnikiem, jakim jest Dania, brakuje tej reprezentacji, żeby ten potencjał w końcu wystrzelił.
No wszyscy mówią, że brakuje nam tego jednego spotkania takiego na przełamanie. Wszyscy mówili, że będzie to spotkanie z Mołdawią z pierwsze czterdzieści pięć minut. Może takie było, ale oczywiście skończyło się jak się, jak się skończyło i oby teraz było, było inaczej. Mam nadzieję, bo wszyscy, wszyscy czekają, tak? Wszyscy czekają, żeby kadra zaczęła lepiej grać, żeby wygrała, także w końcu, w końcu wygrajmy i pokażmy, że, że stać nas na to i żeby ludzie przychodzi, zaczęli przychodzić dalej na mecz, nie przestawali wierzyć i oby tak było.
Bardziej siedzi w głowach Mołdawia, czy, czy jednak bardziej Ukraina?
Ogólnie te wszyscy, cały zbiór tych wszystkich spotkań, te ostatnie niepowodzenia, Ukraina, Mołdawia, jeszcze Euro nawet może się przypomnieć. Także no, brakuje tych pozytywnych spotkań i myśli związanych z reprezentacją.
Powiedziałeś przed chwilą o nowych twarzach. Ten impuls też jest tej reprezentacji potrzebny, takie naciskanie młodych, młodzi ludzie, którzy właśnie tak jak powiedziałeś o euro, nie myślą, bo, bo nie byli w tej reprezentacji, o tych wcześniejszych meczach też nie. Oni bez tego balastu do tej reprezentacji wchodzą.
No tak, świeża krew, każdy, każdy chce się pokazać, udowodnić, że zasłużył na to powołanie, to może tylko podnieść poziom, na pewno nie będzie takich przestojów, pierwsza jedenastka cały czas się zmienia i, i na pewno tutaj trener szuka jakichś lepszych rozwiązań. Miejmy nadzieję, że, że wszyscy pokażą się z dobrej strony, ktoś wykorzysta swoją szansę i pomoże w osiągnięciu lepszego wyniku.
Przez wakacje, kiedy reprezentacja nie grała, nie mówiło się o, o kłopotach Waldemara Fornalika, o tym, że może stracić stanowisko. Myślę, że wystarczą jeden, dwa mecze i już temat, temat wróci. Czy wy o tym rozmawiacie wewnątrz reprezentacji, że od tych dwóch najbliższych meczów zależy także przyszłość selekcjonera?
Nie no, raczej w szatni nie przewija się ten temat. Zdajemy sobie sprawę, że, że przyszłość trenera jest w naszych nogach i głowach. Mogliśmy, mogliśmy pomóc trenerowi w spotkaniu z Mołdawią. Wszyscy mówili, żeby, żeby zmienić trenera, ale to spotkanie z Mołdawią, z Mołdawią to była tylko nasza wina, to my nie strzeliliśmy bramki na dwa zero i, i nie zapewniliśmy trzech punktów. Tutaj trener nie mógł nam pomóc, sami sobie musimy, musieliśmy pomóc na boisku i no, oby to spotkanie zapewniło trenerowi Fornalikowi spokojne przygotowania do, do meczu z Czarnogórą i, i San Marino. I, no i chyba trener też tak do tego podchodzi.
W siedemdziesiątym siódmym roku ostatni raz pokonaliśmy Duńczyków, to było w eliminacjach Mistrzostw Świata, wtedy jeszcze grał Deyna, grał, grał e, Lubański, grał Lato. Potem całe pokolenia polskich piłkarzy nie, nie radziły sobie z tą drużyną. Jak sądzisz, dlaczego?
Czasami po prostu tak się układają te spotkania, nie idzie, gdzieś tam może jest to wszystko zapisane. Z Niemcami też nigdy nie wygraliśmy ostatnio, tutaj było bardzo blisko, ale, ale skończyło się tak, jak się skończyło i trzeba liczyć cały czas na jakieś tam przełamanie. W Trabzonie też y, mieliśmy parę takich spotkań, że z, nie, nigdy nie przegraliśmy, nie wygraliśmy, ale w końcu kiedyś, y, kiedyś to się przełamuje i mam nadzieję, że teraz wygramy z, z Duńczykami i zaczniemy pisać nową historię.
A jak byś scharakteryzował Duńczyków? Co o nich wiesz na tę chwilę?
No szczerze powiem, że dużo nie wiem. Tylko ostatnie, ostatnie spotkania. Dzisiaj będziemy mieli na pewno odprawę w jakichś wyróżniających się postaciach, ale tak to no, na pewno Ligi Duńskiej nie oglądam. Paru tylko zawodników. Przeczytaliśmy, y, jakie były powołania. Na pewno kluby mocne, nie jakieś topowe, ale na pewno w piłkę umieją grać i no i zobaczymy, kto będzie mocniejszy.
Do tej pory Gdańsk nie był dla nas szczęśliwy, bo graliśmy z Niemcami, jak przypomniałeś, dwa do dwóch, potem był Urugwaj i, i, i teraz kolejny trudny przeciwnik.
A lepiej grać z trudnymi, podnosić poziom i czegoś się uczyć. No i myślę, że, że przeciwnik na, na podobnym potencjale, tak jak, tak jak my, i mam nadzieję, że mecz będzie wyrównany, ale przechylimy tutaj szalę na naszą korzyść i, i będzie to spotkanie przełomowe.
Eliminacje są przegrane, czy jeszcze nie?
Dopóki piłka w grze, no cały czas wiadomo, no musimy to, musimy to powtarzać, bo, bo nikt, nie wyobrażam sobie, że ktoś powiedział, że już jest po eliminacjach, dopóki są szanse i, i, I do następnego spotkania, tak, bo do, e, przed, przed Mołdawią akurat powiedziałem, że jak nie wygramy, to, to jest po tych eliminacjach, ale, ale zdajemy sobie sprawę z tego, że, że możemy wygrać teraz, możemy z Czarnogórą, a później zobaczymy, jak będzie. Wiadomo, że każde spotkanie tutaj yy, zapisuje się na nasze jakieś konta, kibice też mogą uwierzyć, że było po prostu po co przychodzić i yy, żeby były cały czas te szanse, że, żeby był doping, żeby, żebyśmy pokazywali jakiś tam yy, w miarę zadowalający, zadowalający poziom i żeby coś się działo cały czas w tej grupie.
Dziękuję.
Dzięki bardzo.
Dzięki, Adrian. Powodzenia.